Witam. Mamy znowu parę elementów do wypiaskowania. Jakieś pokrywy, krótce, śrubki. No najpierw co? Ostatnio było piaskowane. Bierzemy się za cyklop z filtrem i go czyścimy. Tu mamy wyciągnięte z samego dna, obsypane. A teraz będę, będę wyciągał filtr. To u mnie z powrotem idzie, bo to niczym nie przeszkadza, a jest bardzo drobny, żeby piaskować. O tak wygląda filtr zapchany. Biorę go zaraz otrzepię i wydmucham. No i dobra. Wystukany, wyczyszczony, wydmuchany. Wkładamy i ten piaskujemy. No i dobra, zaczniemy od tych większych elementów. A później te małe śrubeczki, o łebki, to wszystko chciałem, żeby wypiaskować, to mi tak porobię. Pomału będę to robił. To będzie najgorsze, ale no. Ale chyba nie wpadnie w otwór. Dobra. Ja się boję, żeby tutaj mi do dziur nie popadało. Coś się wymyślę. Bierzemy się za robotę. No i dobra, mamy elementy wypiaskowane. To chyba łapa sprzęgła. Jakaś pokrywa aluminiowa. Ładnie wszystko wyszkiełkowane. O, tutaj by było trzeba poprawkę szczelić. No i to zrobimy. Tak, tak nie może być. Jest jakiś króciec od wody albo coś, nie jestem pewien. Tutaj nie ruszałem, bo to chyba uszczelka jest. Trochę mi złapało, ale już więcej nie ruszałem. Nie wiem, czy to śruba wału jest. To nie wiem właśnie. To jest jakiś chyba teflonik nawet pomiędzy, więc nie wiem, co to jest. I śruby. Chciał, żeby wypiaskować, ma wypiaskowane. Nawet takie małe duperelki, o. Ostrości za bardzo nie chcę łapać. Tu gwinty zostawione, tylko reszta śrub to co było zardzewiałe. No i takie mniejsze te śrubeczki. No i dobra, poprawimy jeszcze tą łapę z tej strony, widzę. No dobra, mam skończone, wziąłem to, dopiaskowałem już. Ciśnienie, na jakim jechałem, to jest trzy, trzy bary gdzieś. Jest cztery, ale to jeszcze opadnie, to do trzech gdzieś upadało pewnie. Na trzech barach, barach to było robione. No dobra, to wszystko. Na razie.